Jakie są rokowania dla pary? Pani Violetta i jedna osoba tutaj. Powiem tak, bardzo niestabilnie. Właściwie to nie jest związek, tylko relacja. E, tutaj jedna osoba kłamie, ukrywa coś, e, jeżeli chodzi o takie rzeczy. Poza tym jest taki związek w pewien sposób oparty na kłamstwie, związek, relacja oparty na kłamstwie, oparty na jakiejś takiej przemocy, więc trudno mówić tutaj o rokowaniach. Raczej lepiej go po prostu przerwać. Spójrzmy, co mówią karty, a nie tutaj rady. Karty pokazują celebrację, radość, ale w sensie raczej dla pani, która <laughs> pyta właśnie tutaj o, o koleżankę, a dla koleżanki, dla Violetty. No właśnie. Poszukaj mądrości, poszukaj mądrości, ale też poszukaj y, nauki y, przede wszystkim. To jest taka karta, która mówi, y, kiedy jesteśmy gotowi na naukę, pojawia się nauczyciel. Wtedy, więc tak to wygląda. Pozdrawiam.